Siema, w z tym poradniku wam pokażę, jak e, wgrać mody do jeden pięć dwa Minecraft Niebzyczu. Zaczynamy. Wchodzimy w mm, procent app data procent Minecraft kropka bin i Minecraft i otwieramy za pomocą archiwizera WinRAR. O, i tu był taki plik metainf. Ja pokażę, jak on będzie wyglądał, bo ja go usunąłem już. Ja pokażę. On będzie wyglądał tak. O, tak będzie wyglądał. Dobra. Ja go stąd usunę. Usuń plik. Dobra, ja go usunę. I teraz wgrywam swoje mody. Pierwszy wgrywamy Minecraft Ladder. jeden, oczywiście jeden pięć dwa, tak jak jest. I to wszystko przerzucamy do tego. Tak. Już jest. I teraz musimy... Możemy sobie wgrać jakiś mod. Ja, ja tu bez tego. Bez Minecraft Forge'a, bo on mi nie działa, można powiedzieć. Dobra, jest, wypakowaliśmy. Wypakowaliśmy i teraz to mam tu items. Tylko to i... Dobra, tak. I tak. Dobra, już wlaliśmy. Teraz możemy wyłączyć. To też możemy. To też. No i to też możemy zamknąć. I wtedy otwieramy Minecrafta naszego. Tak i Enter. I teraz pokażę wam, na jakiś świat wejdę i pokażę. Nie miałem w ogóle modów, był czysty Minecraft, więc teraz zobaczycie. Czy to, czy zrobiłem mody, czy nie. Czekajcie chwilę, się załaduje. Mm. No nie, ja wam lepiej nie pokażę. Więc ym, jeżeli to wam zadziała, to dajcie łapki w górę. Pamiętajcie, subskrybujcie, łapki w górę i tak dalej. Na razie i cześć.